Witam serdecznie, drogie wagi, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie niosą dla Was na kolejny tydzień. Może łapać energię lipcową troszeczkę jeszcze poczytamy w tym tygodniu. Ale co niesie nam tutaj na kolejny tydzień? Energia dla wag. Waga coś odcina. Waga coś odcina, waga idzie w świat, waga idzie z równowagą w świat. Bardzo ładne karty, bo to jest tak jakby pokazanie, że budujesz się, wago, na nowo. Budujesz się na nowo. Tutaj jest towarzystwo, tu jest towarzystwo, tutaj jest dobre samozadowolenie, jest bardzo dużo zadowolenia. Ja bym powiedziała dom spokojny, dom szczęśliwy. Kończy się zły los, droga wago, kończy się zły los. Tutaj się pokazuje tak jakby ucięcie czegoś, czegoś niedobrego, bo tutaj jest wejście i w miłości na inny etap, na inny poziom, jeżeli chodzi o uczucia. Tak jakby zmiana. To od ciebie, wago, zależy, jak się potoczy ten tydzień i tak naprawdę ja bym powiedziała, że tutaj jest to na kole życia, czyli tak jakby coś zaczniesz tworzyć. Być może będzie to jakieś maleństwo, być może będzie to drobiazg, ale drobiazg, który tak naprawdę będzie budował twoje dalsze jutro, tak naprawdę, moja droga wago. Więc tak mi się tutaj to pokazuje. Jeżeli chodzi o energię, to masz tak szybkie przecięcie, zakończenie czegoś, coś myślisz tak jakby, jest tutaj tak jakby, mm, chodzi o jakąś energię, myślę, że zakończysz znajomość z jakąś osóbką, myślę, że będzie to kobieta, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, to chodzi bardziej o kobietę z trygonu ognia. Myślę, że chodzi o trygon ognia lub z trygonu wody, ale mogę się tutaj mylić, bo może być i powietrze, natomiast najbardziej mi się pokazuje trygon ognia. Moi drodzy, pokazuje mi się tutaj też, że wchodzicie tak jakby w przepiękny, w przepiękny taki krąg, moje drogie. To jest tak jakby czyszczenie, podnoszenie się, budowanie się, budowanie się. Tutaj są przyjaciele starzy, nowi, ale tu się pokazuje grono przyjaciół, grono osób, grono osób, które tak naprawdę w jakiś sposób pomagają ci przez coś przejść, przez coś, co, po, co pozytywnie zakańcza tak jakby twoje problemy, nie wiem czy osobiste, bo tutaj jest to, jest to połączone, bo to jest tak jakby w pracy jest, jest tutaj planowanie, ale ktoś pomaga i jednocześnie w miłości jest równowaga. Tak, tutaj macie dziesiątkę kielichów, czyli jest ten dom spokojny, dom szczęśliwy, praca spokojna, praca szczęśliwa i jest samozadowolenie, jest ta dziewiątka kielichów, czyli tak naprawdę macie piękną energię, bo to jest energia budująca i tylko ta jedna karta mówi mi o tym, że chcecie coś przeciąć, że przecinacie jakieś niezdrowe znajomości. Myślę, że jest to raz na zawsze, na, raz na zawsze zakończenie jakiejś znajomości, w szczególności z trygonem, bym powiedziała, ognia Wody lub powietrza, tak, ale najbardziej mi się rzuca tutaj trygon ognia. Natomiast dla Was, moi drodzy, na ten tydzień dom szczęśliwy, dom spokojny, czyli nic się nie dzieje, dla domu bardzo dobrze. Natomiast, moi drodzy, chcę powiedzieć, że kłopot z dzieckiem, jakiś kłopot z dzieckiem, jakieś problemy tutaj. Dziecko coś tutaj będzie Wam, coś tutaj wywinie, jakiś numer, bo tu się pokazuje trójka mieczy i ten giermek kielichów dla mnie to jest zawsze dziecko, czy ono jest dorosłe, czy ono jest niedorosłe, czy ono jest małe, niepełnoletnie, natomiast coś przy domu to dziecko wywinie jakiś numer, ale myślę, że to nie za bardzo zakłóci, bo Wy to szybko zakańczacie, moi drodzy. Jeżeli chodzi o pracę, to tutaj są bardziej nowe projekty, nowe perspektywy, nowe propozycje, bym wręcz powiedziała. Jeżeli jest to praca taka oboczna, nie jako jedyna, tylko praca oboczna i jest to perspektywa, że ktoś ją przynosi, tak, ktoś daje propozycję, ja bym to przyjęła z tego względu, że będzie zadowolenie i to idzie w pozytyw, w świat, czyli idzie to pozytywnie na kole życia, więc tutaj to są bardzo fajne karty. Jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, że bardziej się zakańcza jakiś okres niedobrego u Was, bo tutaj są bóle nóg, bóle nerek, bóle rąk, bym powiedziała, i nie możecie stać, czyli tak naprawdę coś tam się, coś tam jest ogólnie tak jakby uważamy, uważamy też jednocześnie, słuchajcie, na przewrotki, na wywrotki, uważamy na schodach, bo bardzo mocno mi się to pokazuje, moi drodzy, i to może Was dyskwalifikować tak naprawdę na jakiś okres czasu, że będziecie uziemieni, przerywa Wam, jak to się mówi, te, ten szybki bieg, bo waga jest tutaj szybka, waga jest chodliwa, więc tak naprawdę <clears throat> ten Wasz szybki ruch, na to zwróćcie, kochani, uwagę. Ogólnie piękna energia. Ja bym powiedziała, że, ja bym powiedziała, że naprawdę bardzo świetlista i taka aż tylko tutaj dziecię coś zmajstruje i tutaj uważamy na te dziwne rzeczy, jeżeli chodzi o zdrówka, tak macie przepiękne. Mało tego, w miłości wyższy poziom, zakończenie czegoś. To, co chcecie przeciąć, zakończyć, to zakończacie. To, co chcecie stworzyć, przyjąć do siebie, przychodzi do Was, więc piękna energia, słuchajcie. Mało tego zadowolenie w pracy, mało tego usunięcie kogoś z pracy, kogoś, kto był po prostu osobą toksyczną dla Was, dla całego zespołu, czy dla jakiejś spółki, nie wiem, o co chodzi, ale jest to, jest to po prostu bardzo fajna energia. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej pa.